Cześć kochani, jestem Kinga i dzisiaj na moim kanale będę grała w Momio. Jeżeli Wam się podoba ta seria z Momio, to zostawcie proszę łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi nowymi filmami. I co, lecimy z filmem. A w sumie dzisiaj co będziemy robili? A więc dzisiaj będę chciała Wam pokazać 5 moich sposobów, jak wbić szybko kryształy, czyli te czerwone diamenciki. To są niebieskie, to są szafiry, a czerwone to są kryształy. O, na przykład, no akurat mi przyleciało Brimo. <clears throat> No i w sumie to jest, <laughs> właściwie to tak szybko możemy przejść do odcinka. To właśnie był punkt numer 1, czyli po prostu Brimo Wam przelatuje i możecie je kliknąć, bo Brimo praktycznie Wam będzie przelatywało cały czas, więc Brimo jak będziecie łapać, to wam będzie dosyć dużo, ale nie powiedziałem, że to dosyć szybko, no ale wiecie, zawsze jakieś wbijanie tych kryształów jest. Kolejnym sposobem są na przykład jajka. Tutaj ja akurat już odebrałam dzisiaj, więc tak średnio Wam pokażę, ale tutaj, gdzie teraz Wam pokazuję myszką, w lewym górnym rogu, w takiej chmurce, tutaj pod tą ikonką zazwyczaj jest takie jajko, klika się je i tam po prostu macie, wybieracie jedno z trzech jajek, jeżeli, no i to Wam da albo właśnie kryształy, albo level. I to, no właśnie to jest mega w sumie fajne, bo możecie jakby za darmo właściwie dostawać i też jeżeli będziecie 3 razy z rzędu <laughs> jechać, jeżeli będziecie 3 razy z rzędu wchodzić na Momio i będziecie odbierać jajka, to na końcu będziecie mogli pograć w grę, taką jak się gra tutaj przy zwierzaczkach. Jak się tutaj gra, to tutaj jest kliknij Brimo, tylko tutaj się dostaje level do zwierzaczka, a tam się dostaje te czerwone kryształy. Szczerze mówiąc, bardzo nie lubię w to grać na komputerze i zdecydowanie bardziej wolę grać na telefonie, ale nieważne. Dobra, numer 3 to jest praktycznie level, bo ja na przykład już w kolejnym levelu będę miała 6000. W poprzednim levelu też miałam 6000, więc nie wiem, czy to już dalej nie podnosi, czy co. No ale też jest. Tutaj też mam plus 8 szafirów akurat. Więc bardzo dziękuję za każde momo. Jak pamiętacie lub nie, możecie mnie dodać do znajomych. Ja przyjmuję każdego, tak jak to napisałam nawet w opisie. Więc jeżeli mi dodacie, to będzie mega fajnie. Jeżeli napiszecie, że jesteście z YouTube'a, to wam wyślę na pewno któreś z tych trzech momo. Akurat mi się ładują, więc macie szybko czas, żeby mi wysłać momo.
No i przechodzimy do kolejnego podpunktu. To są po prostu reklamy. Mogę wam tutaj pokazać, że tutaj tylko spróbuję to znaleźć. Na przykład w sklepie powinny być, o, jest taki przycisk. Jak go klikniecie, tutaj wam się wyświetlają filmiki. O, akurat mi zniknął. Dziwne, o, ale akurat poleci tutaj. I też przelatuje wam takie brmy, jak klikniecie, to możecie dostać albo właśnie jednego takiego szafira, albo 45, z tego co mi się wydaje, takich czerwonych kryształów. I ostatni podpunkt, nie pamiętam który, to znaczy, że po prostu czasem wysyłają pomocnicy, nie wiem, czy nie wiem, tak oni się nazywają, trzeba się może sprawdzić aż. A, zespół Momio, czyli Jack, Lucas i Emily, czasem wysyłają właśnie na przykład szafiry albo kryształy. Niestety nie zdarza się to często, ale na przykład co roku chyba Lucas wysyłał ileś tam chyba 5 szafirów na Nowy Rok, a teraz już, a w tym roku nie wysłał i mi było strasznie smutno, miałam nadzieję, że będę miała dużo szafirów. Niestety nie. No ale cóż. Jeżeli wam się podobał ten odcinek, to zostawcie proszę łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi nowymi filmami. Mam nadzieję, że wam się podobał i że lubicie Momio. Możecie mi napisać właśnie swoją nazwę w komentarzu, albo po prostu dodać na Momio i mi napisać, że jesteście z Momio. To do 31 stycznia będę wysyłała prezenty za kryształy. No i dziękuję Wam jeszcze raz, że byliście w tym odcinku, że go oglądaliście do końca. Jeżeli tak, to możecie napisać coś jeszcze w komentarzu, jeżeli będziecie chcieli. Oczywiście nie zmuszam.